Dzień dobry widzowie, dzisiaj nagrywam sobie znowu z moim kolegą z klasy Mikołajem, nagrywam sobie Doorsy, oczywiście bez admin panela. Ej, Mikołaj, powiedz coś do widzów.
Dzień dobry.
<laughs> No dobra, no to weź ten klucz. My sobie dzisiaj przechodzimy bez admina, bo ja dzisiaj sobie pomyślałem, że lepiej z nim zagrać, bo on jest fajny bardzo w Doorsy. <clears throat> Jest bardzo fajnym ziomkiem w Doorsy.
I wszedłem już do Doorsy.
No, a też trochę przyszedłem Doorsy, ale z admin panelem. Hehe.
Ale ja bez.
Ty pomóż mi przejść bez admin panela, bo ja chcę odblokować modifersy. Bo za przejście bez admina dostaje się modifers. Ale to działa...
Umiesz przejść bez admin panela Doorsy?
Co?
Umiesz przejść bez admin panela Doorsy?
Przecież sobie, wystarczy sobie dać sobie nieskończone życia, robić next room, czy zrobić ostateczny...
Admina.
Co?
Bez admina czy umiesz?
A, to nie umiem. Ale wiesz, że jak się przejdzie dorsal, to...
Szłem do pokoju bez admina 99.
Aha.
Wypadła mi figura.
Nie! Dobra, muszę nie patrzeć...
Ej, co to są za oczy?
No, nie, ty nie znasz oczów? Czy są...
No wiem, znam tylko, że one się jeszcze nie... Wie, tam jest jakby co klucz. Tu jest.
Stary się tak dużo razy spojrzałem na te oczy.
A masz robuxy?
Nie.
Bo ja zaraz zginę.
Ja mam 6 robuxów tylko.
A kosztuje 2,30.
Aha, a ja sobie nie kupię w trybie natychmiast. Stowym, co to jest?
A, bo tu potrzeba kościany klucz, ja to znam.
No wiem o tym, ale...
Bez sensu, to jest bez sensu.
A co tam jest?
Tam nic ciekawego nie ma. Tylko można tam jakiś głupi achievement. Psy. Gdzie jest psyt?
No właśnie.
Nie mam.
Nie!
Bierz szafę.
Dobra, biorę. Dobra, poszedł sobie. Poszedł sobie.
Poszedł se.
Poszedł sobie.
No. Czemu ja mam ciągle...
Nie!
No i nienawidzę tego, bo wtedy jest tak ciemno i nic nie widać.
Ej, mam klucz!
O, <laughs> to fajnie.
Mam klucz na start!
Czy ja... Oby nie, czy ja słyszałem Rasza? Oby nie. Ej, a gdzie ten klucz?
Ej, no właśnie nie wiem.
No tu nie. Jak to ma być pokój w pokoju? No co ty szukasz?
No tak.
Co ty szukasz?
Dobra, tu.
Ej, lecz... Co się... No to...
To jest duchak.
Dlaczego ty ciągle szukasz pokoju w pokoju? No psy tam mam ciągle.
O, dobra, znalazł mnie.
Nienawidzę screechów.
Dobra, mam!
Dobra, good. Bo ja też mam na niebiesko. No szybciej to. Nie, no chyba, no...
O!
Co? Nie, czy ty to widzisz?
Dobra, czekaj.
Dobrze, masz wytrych.
No, a czemu ja tam nie mogę przejść?
Nie wiem. Nie, wiesz co, ja bym... O, mam klucz. Nie, nie zużywaj wytrychów, bo mam klucz.
Okej. Ja nie mogę dać. Ej, no. A, dobra.
Ej, dodali te... A, dodali te przecież drugie piętro.
Ej, dobra! Skrzynia! Pełna złota.
Oh no.
Ej, już stać mnie na krucyfiks. Do sklepu szefa. A gdzie ty?
To raz miał chyba lecieć.
Raz miał lecieć? Ale jest ciemny pokój. A nie może.
Ale ja mi migały światła.
Gdzie ty?
Jestem na pokoju 23. Migały światła. Dobra, jak raz przyleci to.
Ej, raz mnie dopadł. Co?
Nie, nie, nie! A, no. Przepraszam za wyrażenie, no i dupa.
A czemu przeklinasz na odcinku?
To nie jest przekleństwo, to jest jak niekulturalne słowo kurde. Co nie? To nie jest przekleństwo.
Teraz się... A, dobra.
What is this?
Nie waż.
Ej, ja mamy... Ej, my na pewno nie gramy na modifersach.
No chyba...
Ała! Ta gra chyba chce, żebym zginął.
Ej, a ty umarłeś?
Co tej szali?
Aha, no i super. Zgadnij, co się stało. Ej, ale wiesz co? Przysięgam na Boga, że nie chciałem tego zrobić. Przypadkowo, tak z przyzwyczajenia, przypadkowo włączyłem admin panel.
Serio?
No, przypadkowo. Przysięgam na Boga, że te wszystkie rasze...
To mam pokazane.
Masz pokazane admin?
No to nas zrewajwuj.
No przypadkowo to kliknąłem, ja cię kręcę.
No to rewajwuj.
No nie, no ale ja chcę tak chcę kulturalnie przejść to. Kulturalnie, kultura. Że tak, wiesz, że tak bez admina, bez niczego, nie będę z tego korzystać. I wcale nie zrespię ci milion krucyfiksów. O, hello.
Hello!
A w ogóle nie wiem, czy wiesz, ale miałem jakiś taki problem.
Hello, baby!
Możesz nie być cringe'owy, wiesz, że to... Wiesz, dobrze, że to nie jest na żywo, ale każda osoba na świecie, która ma YouTube'a, może sobie to teraz obejrzeć. I ty możesz mi zrobić cringe jako mi na cały świat, bo cały świat może sobie teraz to obejrzeć. Wait, a ile ja nagrywam? Aha, nagrywam 7 minut.
A dasz mi jednego krucyfiksa.
Nie, wiesz co? Mam to gdzieś.
Tak. O to chodzi, panie Janie.
Chwila, chwila, chwila.
Ja mam plasterek. Potrzebne ci.
Nie.
Ja mam 90 kasy. Ło! Co z tymi chłopie odpaliłeś?
Ej, włączyłem jeszcze, że można skakać. <gasps> Można się ślizgać!
Ej, można skakać.
I można się ślizgać!
Można się ślizgać.
Spójrz na mnie! Ej, co ja włączyłem? Dobra, next room, next room, next room, next room. Co się odwala?
Nie wiem. O, dupa!
Nie, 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 zabij to, zabij to!
Ała!
Ła!
Ja jestem za szybki.
Dobra, zmieniam tego speeda.
Ja mam pilsy. To odpalił.
Dobra, wiesz co, zmieniam z tego speed boosta. No ja nie mogę. Zwiększę sobie tego, o, tak będę, albo dobra, nie. Zwiększam, wiesz co, zwiększam tego speed boosta na 35. 35 nie jest złe. Chyba. Ej, ale jak ci podoba na przykład, że włączyłem skakanie i jeszcze włączyłem ślizganie.
No, fajnie.
Ło. Dobra.
Skakanie, jump, jump, jump.
Ej, ja mogę się tak ślizgać w nieskończoność dopiero... Chwila.
Chodź do pokoiku.
Po co?
Ła, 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 ła. Utknąłem w szafie. Dobra, jestem. Piwnica!
Nie bój się.
Ej, Abus!
Wait, nie.
Abus! Abus! Gdzie ty?
A nie tepnąłem cię?
Abus, jestem! Abus! Ja tu jestem.
Sick eyes. Ej, dobra, bierz milion... Dobra, wiesz co, daję ci milion krucyfiksów. Daję ci tak dużo krucyfiksów, że będziesz miał bardzo dużo krucyfiksów. Daję ci bardzo dużo krucyfiksów.
O, jaki fajny krucyfiks!
O!
Picuś! Ej, ja łapię sika krucyfiks.
No właśnie, żeby go zatrzymać i żebyśmy mieli więcej czasu.
Pik leci.
Nie. Nie, nie, nie. Chwila.
Ale
Co?
dobra, chodź tu.
No nie, no i mam rączki. Nie, no co? Nie, no to są jakieś...
Łapka mnie!
Ciebie też wzięło w łapkę?
No. Reviver! Ej, o co chodzi?
No zrewajwowałem cię.
Ale o co chodzi?
Ej, coś jest... O, zaraz.
Stało.
Ej, coś się odwala.
O kurde.
Dobra. Co? Ej, ej, a co, twoja siostra tam płacze, czy co?
Nie.
No to kogo słyszę?
Nikogo.
Na pewno?
Ambusza.
A, ambusza słyszę. Super.
Ambusza. Ambusza słyszysz.
Dobra. Dobra, ja sobie robię next room. Ej, wait, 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 wait. Aha, nagrywam. Ej, dobra, nagrywam 12 minut, więc zaczekaj na mnie. Muszę się pożegnać z widzami. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!